Dzień dobry. Proszę Państwa, YouTube zaleca, abym nagrał zwiastun programu, dlatego starałem się to zrobić. Postaram się powiedzieć Wam, z czego możecie spodziewać po oglądaniu programów, które tutaj publikuję. Jestem gemologiem, jestem ekspertem biżuterii, metali szlachetnych, kamieni szlachetnych, diamentów, pereł, właściwie zasadniczo wszystkie obszary z zakresu jubilerstwa, kamieni szlachetnych, metali szlachetnych obejmuję. Może zegarki, może troszkę mniej, ograniczam się wyłącznie do zegarków, które zawierają w sobie metale szlachetne lub kamienie szlachetne. I no dlatego oczywiście zapraszam wszystkich do oglądania tego programu. Wiedzy mam dość sporo. Cały czas się szkolę. Zaczęło się to wiele lat temu. Byłem powiedzmy taką starszą młodzieżą. Pochodzę z rodziny, w której wiele osób ma wykształcenie górnicze, kończyli AGH i takie zamiłowanie do geologii, górnictwa, mineralogii niejako jest we krwi. Wszystko zaczęło się od zakupów dawno temu kamieni szlachetnych, naturalnych minerałów. Tutaj jest piękny szmaragd z Uralu. I drugi egzemplarz to są rubiny z półwyspu Kola, również z Rosji. Tutaj jeden duży kryształ, bardzo dużo drobnych kryształów. Właściwie z każdej strony tej próbki. Było to kupione od naukowców, którzy przyjeżdżali na AGH po to, żeby tam na jakieś sympozja, no i po to, żeby mieć pieniądze na ten wyjazd, to mieli ze sobą różne okazy, które można było gdzieś tam zdobyć. No może nie tanio, ale takie rzeczy generalnie w handlu się nie pokazywały, okazy o tej jakości. Od tamtego czasu zaczęła się moja kolekcja minerałów. Swoją działalność rozwijałem właśnie głównie w oparciu o te rzeczy, które mogłem robić sobie, oznaczać sobie albo oznaczać znajomym. Dopiero wiele lat później zaczął się mój taki zwrot w kierunku komercyjnego zastosowania tej wiedzy. W tym początkowym czasie no, zebrałem bardzo dużą kolekcję minerałów. Na przykład pokażę Wam fluoryt, dwa piękne kryształy. Ten jest kryształem naturalnym, to jest kryształ łupany, widać łupliwość tego kamienia. Można wykazać prawo stałości kątów w bardzo prosty sposób. Ilustruje to różne, taka kolekcja ilustruje różne zjawiska Kolejna rzecz ważna w pracy gemologa, kamienie syntetyczne. To pomaga mi rozwijać firmę i od pewnego czasu, no już kilka lat, publikuję dla Was filmy na tym kanale. Wszystkich zainteresowanych tym tematem, zainteresowanych tym, czy to się w ogóle opłaca, czy można na tym zarobić, ile to jest warte, odsyłam do tych materiałów. No a wszyscy, którzy mają szczegółowe pytania, potrzebują wycen biżuterii, potrzebują sprawdzenia biżuterii, którą się ma, to oczywiście zapraszam do pracowni. Mam laboratorium wyposażone we wszystkie narzędzia potrzebne do tego, żeby skutecznie oznaczać kamienie szlachetne. Niestety na polskim rynku jest bardzo dużo ludzi, którzy mówią, że zajmują się tym, co ja robię, natomiast no, oni niestety nie mają sprzętu. No, czyli to jest tak robione, no mniej więcej wiem, o co chodzi, ale nie mam jak tego zrobić. No, to jest mniej więcej tak, jakby ktoś chciał, no nie wiem, wybudować drapacz mur za pomocą łopaty i kielni. No, to tak trochę jest niemożliwe w dzisiejszych czasach, już tego się nie da zrobić. Wymagane jest wyposażenie w tym momencie, żeby je odkupić po dzisiejszych cenach, no to trzeba by się liczyć z kosztami grubo powyżej 1,5, może nawet 2 miliony złotych, żeby kupić taką ilość sprzętu. Ja miałem to szczęście, że gromadziłem to przez długi okres czasu. Wcześniej, przed rozwojem kamieni, produkcji kamieni syntetycznych, sprzęt nie był potrzebny, aż tak wyrafinowany. To dało czas do tego, żeby sukcesywnie dokupywać istotne urządzenia i zgromadzić ten sprzęt, no i teraz móc go skutecznie używać. Zapraszam Państwa do oglądania materiałów, które publikuję. Zapraszam do komentowania, przy czym proszę o komentowanie mądre, bo opowiadanie jakichś legend miejskich i upieranie się przy nich, mimo że źródła naukowe wskazują na zupełnie co innego, strasznie mnie irytuje. Oczywiście, jeżeli ktoś chce wesprzeć kanał, to YouTube daje taką możliwość. Można mi postawić kawę, albo dla ludzi, którzy nie zgadzają się z tezami, które prezentuję, można mi zafundować foliową czapeczkę. I słuchajcie, jeżeli kilka dni temu włączyłem tą funkcję, dlatego że YouTube mnie poprosił, i jeżeli nie jestem zdziwiony, że nikt nie postawił mi kawy, no przecież nie musicie być mili, to jestem w szoku, że do tej pory ani jedna czapeczka foliowa nie została mi przez Was kupiona. Dziwi mnie to, ale okej, może po prostu nie, ci, którzy hejtują, nie chcą narażać się na dodatkowe koszty. Jeszcze raz zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że znajdziecie Państwo materiały, które będą dla Was przydatne i dadzą Wam wiedzę i rozeznanie, podstawowe rozeznanie w gemologii i branży jubilerskiej.